Ktoś tu dobrą imprezę robił. W środku. Tu na zewnątrz też. Patrz, że tu tych krat nie pokradli. Nie mieli czym wyciąć. O, tu to samochód by wjechał. Ty, no dobry garaż. Podnośnik. O, tu ciemno. Tu się Artek boi. A, tu wyjście jest. Ta klatka schodowa. Ale ty patrz, to było wszystko ogrzewane, bo tu rury od centralnego idą.
Tam dalej tylko tutaj. To jest tylko szybki tutaj. Bardziej podpływamy.
A, i do ładowania. To z wody widzieliśmy chyba, nie?
Do No.
No to jedziemy, sałata. Póki będę mógł jechać, to ten.
Tu?
No.
A później co tam? To tam przez Zakroczym. No nie wiem, jak chcesz, ale...
A. Ale nie, jak mamy jechać jeszcze na ten, na... popuszczać ten latawiec, to jedziemy.